Cześć, Yanmar SV17 i przyczepa Ifor Williams. Dwie rzeczy, które są przydatne. Po pierwsze, Marcinku, poczekaj. Zobaczcie na najazdy. Oczywiście mogę je zsunąć. Tutaj mam belkę, po której najazdy się przesuwają. Ale co istotne, tak przy wjeżdżaniu, jak i zjeżdżaniu, wielu operatorów boi się tego, szczególnie młodych operatorów, że spadnie z lawety. Te ranty zabezpieczają nas przed tym, usztywniają nam przyczepę. Dodatkowo, a żeby ten najazd, tak jak widzieliście, to ten załadunek poszedł nam bardzo płynnie, a żeby to było płynne, mam końcową część przyczepy skoszoną, mam tam po prostu łatwiejsze wejście. Mamy SV17 z szybkozłączem hydraulicznym. Czy warto dopłacić za szybkozłącze hydrauliczne? Warto. Nawet w takiej sytuacji. Wypiąłem bez wysiadania z maszyny, podjeżdżam i kolejna bardzo istotna rzecz. Blokada ramienia. Popatrzcie, mamy płytę szybkozłącza. To, co zawsze musimy przypominać operatorowi. O, tu nie musimy. Musimy schować bolce do zapięcia. Zakładamy płytę, zabezpieczamy. Obrót maszyny już jest zabezpieczony. To jest pierwsza. Dzięki temu pozbywamy się ruchu bezwładności w czasie transportu maszyny. Ruch bezwładności powstaje wtedy, kiedy ramię jest niezabezpieczone i zaczyna nim bujać. Teoretycznie limit prędkości dla pojazdu z przyczepą wynosi 80 km na godzinę. Praktycznie wiemy, że jeździcie wiele szybciej. Nie będę tu się wtrącał co do przepisów, zasada jest jedna. Gdzieś koło 70-80, jak ramię będzie niezabezpieczone, zaczyna nas bujać i nosić po drodze. Jeżeli zaczyna nas bujać i nosić po drodze, to siła odśrodkowa działa poprzez bezwładność na zawory umieszczone w hydromotorze obrotu. Zawory te odpowiadające za zatrzymanie hydromaszyny w czasie obracania się powodują, że podczas transportu źle zabezpieczonej maszyny one po prostu się zużywają. Później klient narzeka, że leci mu maszyna, że będzie uszkodzony hydromotor, coś innego. To są elementy wynikające z niewłaściwego zabezpieczenia maszyny. Moi drodzy, kiedyś w starszych maszynach Tu już tego nie widzimy. Tutaj na dole w kabinie była wajcha do zabezpieczenia obrotu. U klientów, którym zdarzyło się uszkodzić obrót, zwykle stwierdzaliśmy, że blokada i wajcha ta nie były używane albo były używane bardzo rzadko. Na tym elemencie widać, czy jest obrót blokowany do transportu, czy nie. Przepisowo, jeśli jest blokada, powinien być. Dlaczego producenci zrezygnowali z blokady w nowych maszynach? Zrezygnowali z prostego względu. Bo jeżeli pojedziecie na targi maszyn budowlanych w Niemczech, typu Galabau, typu Bauma, Nordbau i tym podobne, to w praktyce nie spotkacie maszyny bez tego. Oni zakładają, że maszyna jest blokowana na czas transportu, jest odpowiednio wiązana. My, nie biorąc tego typu opcji, często mamy problem. Co ważne, dla Ifora Williamsa, który odpowiedział jako jedyny z producentów, z którymi ja miałem okazję na ten temat rozmawiać w kraju, na apel mój jako wiceprezesa Związku Producentów Dystrybutorów Maszyn Roboczych, Ifor wprowadził to na naszą prośbę jako wyposażenie standardowe w swoich maszynach. Dziękuję im bardzo. To powoduje, że mam tu do czynienia z najbezpieczniejszą lawetą na rynku. Zabezpieczenie maszyny, ogumienie 13 zamiast 12 cali. Zwróćcie uwagę na konstrukcję boków opony. Nie zniszczy tych opon, nie zniszczy tych opon manewrowaniem ciężkim ciągnikiem tego typu, jak mamy tutaj. To auto typu Toyota Tundra, auto typu Dodge, auto typu Ford F-150, które coraz to częściej wybieracie z racji jego wytrzymałości. Jak zobaczy dwunastki koła na przyczepie, to po prostu to łamie. Ono nie dla tego typu pojazdu.